Siema, podążamy za Triss. Wiedźmin 2. Mamy znaleźć jakiś kwiatek. Martwi mnie tylko to, że nie mam broni. Mam nadzieję, że chociaż trochę ta misja będzie ciekawa, bo historia Wiedźmina 2 jest bardzo interesująca. Podoba mi się system dialogowy, który jest bardzo złożony, można różne opcje wybierać i najfajniejsze jest to, że w przeciwieństwie do większości gier, gdzie są możliwe wybory w trakcie rozmów, tutaj one coś wnoszą. Tutaj jakby mogę się zastanowić, mogę pomyśleć, co ja bym chciał odpowiedzieć w danej sytuacji. Mogę wybrać jakiś konkretny rodzaj wypowiedzi. Mam takie mocne wrażenie, że to ma istotny wpływ na całą fabułę, na to, co będzie za chwilę, na to, co ta osoba sobie o mnie pomyśli. Fajnie jest też rozwiązany system zbieractwa. Nie. No, to było trochę nieprzyjemne, ale dobra jest. Mało ważny szczegół. O, dobra, jakiś... Jak ja mam walczyć, jak ja nie mam miecza? A, dobra, chwila. Robimy tak. No kurwa, sobie żarty robią. Ja mam maczugą walczyć z tym? Przecież miałem i nawet srebrny mój miecz miałem. Ciach, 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 dobra. No kurde, ale mój srebrny miecz tak by sobie z tym ładnie poradził. Fuck. Pomóżmy mu, no. Doświadczenia trochę zgarnie się. Cholera jasna. Nie, ja wracam po moje miecz. Jakoś się muszę odzyskać. Triss poczeka, mam nadzieję. Czy to są jakieś istne jaja? Jak wchodziłem gdzieś tutaj do miasta, musiałem zdać miecze, żeby sobie pogadać z jakimś gościem, który ma się tutaj za władzę. W porządku się wydaje koleś, mam nadzieję, że... A, dobra. Dobra, wiedźmiński miecz mój. Cyk, pach, cyk, pach. No i teraz można iść.
To jest jednak ważna sprawa mieć wiedźmiński miecz, bo nie ma to jak zadane obrażenia od srebra. Jakimiś tam maczugami się męczy z tymi potworami, a to będzie rachciach i po sprawie. Ojej. Tu. Koni Melachona. To był SMS, także spoko. Cyk, dawaj srebrny miecz. Co? Ale elf! No dalej, walcz! Nie no, miałeś wziąć zwykły miecz po prostu. Ojej. Wziąłeś? Podnieś, co tam wypadło z gnoja. No może fajniejszy ten miecz jest? Jakiś taki, co on tu nam daje? Wyśmienity miecz stalowy, a ten? No, czyli wyśmienity jest lepszy. Weź wszystko. Scoia'tael, kurde, wredne elfy. Historia jest dość zagmatwana, bo tak do końca nie wiem, komu ufać. Ale jeżeli ja sobie idę i po prostu mnie te elfy atakują, no to zbyt pozytywnych odczuć u mnie nie wzbudzają. Chodzi o to, że elfy twierdzą, że walczą o wolność, atakując wszystkich tutaj, a ludzie mają swoje racje, no bo mówią, że atakują, kurczy, zbieraczy chrustu, co jest po prostu żenujące. Gdyby atakowali tylko żołnierzy, to bym rozumiał taką walkę, no ale bez przesady, żeby, kurde, bezbronnych atakować. Czyli dawaj, srebrny miecz. No. Tak samo jak miałem w wątku fabularnym możliwość wyboru, czy iść z nią, czy iść samemu. Wybrałem z nią, no bo patrzcie, jakie fajne czary tutaj nam rzuca. Pach! No. Spodziewałem się trochę większego damage'u od tego miecza. No Triss, nie w moje plecy, please. Ciekawe, czy ona też jakoś będzie levelowała dzięki temu, że się razem ze mną chodzi? Weźmy. A i mam jeszcze taki dość duży dylemat. Co brać? Magię?
Wydaje mi się, że to tutaj. Wodospad, menhir. Teraz powinniśmy iść drogą w górę.
Już bardziej sobie elfy nie mogły skomplikować.
Budować ogrody pośrodku lasu.
Nie marudź. Już niedaleko.
Dobra, nie marudzę. Dawaj, dawaj. A, teraz ja prowadzę, czy co? Idź w górę do ruin. W górę jest tu.
Chyba to miejsce.
Wszelkie legendy z reguły są fałszywe. Rzeczywistość wygląda znacznie gorzej.
Wkrótce się przekonamy.
Tutaj. No nie wiem, co tu spotkamy bardziej, potwora, czy jakiegoś człowieczka? Tutaj idziemy w górę. O, wspinanie.
Rozejrzę się.
Że Cimoriu przyćmiewała urodą nawet Franceskę Cedric O, naprawdę ma dar widzenia.
Cedric za dużo pije.
Gdyby tyle nie pił, mógłby się nauczyć go kontrolować.
Cedric pije, bo nie chce mieć wizji. Tym akurat rozumiemy go doskonale.
O, spójrz, to
Mhm.
No.
Nie rozumiem.
Lis.
Róża pamięci Cimoriu. Legenda mówi, że bez kropli krwi róża umiera. Sprzedana również. Ale jeśli podarujesz ją kochanej osobie, wówczas nigdy nie zwiędnie.
Ha, i co tu wybrać? Dobra jest.
To jest dla ciebie.
Geralt.
Chcę, żeby się zatrzymała. Jeśli legenda zawiera choć ziarno prawdy, róża przeżyje bez kilku płatków.
Dziękuję.
O tej rzeźbie mówiłem łysy. Państwo se nie przeszkadzają. Dostaniemy za nią tyle orędu, że na miesiąc zabawy w burdelu wystarczy.
Albo i półtora!
Skąd babsztyl ma tyle pieniędzy? Z defraudacji chyba, skoro kupują chałupy i stać ich jeszcze na rzeźbę do ogrodu. Co w ogóle robi taki chorobniczy?
Nie dźwigniemy tego, kurwańska mać.
W całości nie. Odłupniem nogi, potem łeb i po kolei na taczkę.
Chyba mi się to nie podoba.
Sam sobie łeb odłup, prostaku.
Zamknij mordę, ci!
Oj. Oj. Źle się wypowiedziałeś, chłopie. Ło, łopatą mnie jakąś lutuje? Chłopie, please. A to jak działa? No nie mówcie, że zginąłem. Od łopaty jeszcze.
No raczej. Ale wstyd, sorry. Sorry, sorry, ale jestem newbie w te sprawy.
Tris.
Dobra, okej, to jest dla ciebie.
Ta jest.
To już widzieliśmy.
Dziękuję.
O tej żyj.
Dobra, i wpierdol debilom.
Skąd?
Co jest, nie podziałało? A, trzeba to przytrzymać. Podpalimy gnojca. Pach, pach, pach. Tego nie wiedziałem. Silne ciosy. Pach, pach. Odsuńmy się z Tabela Triss. Kurde, te twoje czary, Triss. Dobra. Kamehame. No. Nie ma to jak eksploracja z przypadku.
Sid budowali takie kompleksy, zanim pierwsze ludzkie okręty wpłynęły do delty Pontaru.
Już wiem, co to będzie.
Elfy posiadają wrażliwość, jakiej brak ludziom.
Sexy. W następnym odcinku.